Dobra. Widać mnie? Mam tu pomocnika. Mamy podobne nosy. Tylko że ja mam zatkany i czerwony, a Laurka ma ciągle cieknący. No dobra. Nie, ale nie masz czerwony. No nie mogę powiedzieć, że masz czerwony. Dobra. A ja Wam chciałam pokazać, bo w tym miesiącu zajmujemy się troszeczkę też odgracaniem naszego domku. I mówiłam Wam ostatnio, że chciałam wrócić do idei zero waste. Nie do końca nam się to uda, bo śmieci u nas jest bardzo dużo i nie mamy też takich lokalnych sklepów. Jedynie co, to mamy targowisko raz w tygodniu, także tam można sobie kupić rzeczy takie bez opakowań na wagę. Ale mamy też na przykład niedaleko hurtownię warzyw, owoców, tam też możemy sobie po prostu pojechać i kupić co chcemy, zważyć samemu. Głos mam trochę nie taki, no bo jestem trochę przeziębiona. A chciałam Wam zacząć od tego, że pokażę Wam, jakie mamy książeczki. Wszystkie przeczytałam, niektóre kilka razy. A teraz tak na szybko chciałam jeszcze po prostu przejrzeć takie tematy, które są ważne i nie chciałabym o nich zapomnieć. Zaraz Wam pokażę, jak tu Laura je czyta. Laurku, pokazujemy książeczki. Chodź, będziesz pokazywać z mamusią.
Miny robiła.
No. Takie mamy książeczki i bardzo je lubimy. Wszystkie Wam polecam. O, z tego musimy okładkę zmienić, bo tu już jest zniszczona. No, oj, jakby ktoś zobaczył, że mama tak rzuca książkami. W ogóle najbardziej lubię tą. No, to jest mamy ulubiona książeczka.
Ja też to czytałam.
Klucz do szczęścia. Każdy powinien to przeczytać. Polecam. No, a tu jeszcze Wam pokażę, bo akurat mamy tak pochowane. Ale to jest też fajna książeczka. Nie wiem, czy nam się udało do okładki dostać. O, taka bardzo fajna. Podlinkuję Wam też te książeczki, będziecie mogli sobie zobaczyć. A drugą taką moją ulubioną jest ta. Tu jest sporo przepisów. No i jeszcze tą lubię, bo to jest taki poradnik raz, dwa, trzy.
Mamo.
Szybko, co się stało?
Bo Anita i Hanka nie pozwalają iść nam na trampolinę.
Oj, to niedobrze.
A powiesz im tam przez okno.
Powiem, zaraz im zastukam im, że mają cię wpuścić na trampolinę.
No i to nie skończyłam. To jest taki ekspresowy, jak ktoś mówi, poradnik. Jak ktoś nie lubi czytać książek, a chciałby wiedzieć, co to jest Zero Waste, to polecam akurat tą książkę. To po prostu się połyka w jeden dzień. No i cała idea jest przedstawiona. Laura, a tobie która się podoba? No dobra. To zabieramy się do pracy. Mama robi szybki przegląd.
Mogę coś pokazać śmiesznego?
Poczekaj, mama robi szybki przegląd, a później...
Tylko do kamery chcę.
Aha, Milenka chce coś śmiesznego pokazać. No proszę bardzo. Takie ma podejście moje dziecko do Zero Waste. No. Oj, Milenka, Milenka.
Ona takie śmieszne pozy robi.
No a propos Zero Waste, zobaczcie, co tam leży, nie? No. Znacie w ogóle jakieś sklepy, co sprzedają chipsy na wagę? No ja też nie. Dobra. Wiecie co? Taki miałam ambitny plan, że położę dzieci spać i nagram Wam ten filmik Zero Waste. Tylko że już się ciemno zrobiło. I tak stwierdziłam, że może nie będzie tak ładnie, pięknie, ale spróbuję Wam poopowiadać mniej więcej co, jak to u nas wygląda. Bo z Zero Waste już jesteśmy jakiś czas. A teraz właściwie taka mała aktualizacja, żeby może było tego jeszcze troszeczkę więcej. Także jeżeli macie ochotę taką tematykę posłuchać, to zapraszam Was serdecznie. To jest nasz kranik na wodę, bo nie kupujemy butelek z wodą mineralną, tylko mamy tutaj kranik z wodą do picia. Tu na dole w szafce są filtry. Jest taki zbiornik tam. Tam jest ileś tych filtrów, to się wszystko filtruje, także mamy swoją wodę. Tu jest nasz drugi zlew. Tak, tu taki do sprzątania do, wiadomo, o, od razu przy okazji, proszę bardzo. Jest kubeczek na kawę, że nie kupujemy na stacjach, a jak już trzeba, to mamy taką na wynos. Co jeszcze? Oczywiście sortujemy śmieci, mamy ich dużo, nie będę Wam teraz pokazywać, ale tu Wam pokażę, że stoi nam worek ze śmieciami, który już jest pełny. To są czyste śmieci, ale już po prostu się nie mieszczą. I jeszcze korzystając z okazji pokażę Wam. Tu mam taki uniwersalny płyn do sprzątania. Muszę go uzupełnić i tym zawsze sprzątam w kuchni. Idziemy dalej. Na zakupy mamy siateczkę. To jest jedna z wielu siateczek. No i co jeszcze? W większości to są nasze ręczniczki do sprzątania w kuchni. Jeden, drugi, ten do wycierania blatów, stołów. Ten taki ogólnie.
No i co? Idziemy dalej. Tu na przykład mamy zestaw do zrobienia wody gazowanej. W sumie tylko Łukasz pije, także od czasu do czasu nalewamy do butelki tej wody z kranika. Damy tutaj i mamy za chwilę wodę gazowaną. Jak jestem w kuchni, pokażę Wam jeszcze raz. To są nasze przyprawy. No i tu mamy takie podręczne słoiczki, których używam i uzupełniam. A zamawiam najczęściej przyprawy w dużych opakowaniach. Też Wam je pokażę. O, tylko muszę sobie wziąć drabinkę. Tu wysoko możecie zobaczyć. To są nasze zapasy. Zapasy przypraw. Także od razu jak trzeba coś uzupełnić, ściągamy pudło i uzupełniamy. Jestem w mojej łazience, bo chciałam Wam jeszcze pokazać mydło. Też kupuję większe zapasy, żeby uzupełnić. A pod prysznicem mamy żel pod prysznic i szampon i też sobie uzupełniamy na bieżąco. Jesteśmy w spiżarni i chciałam Wam jeszcze pokazać sposób na wykorzystanie puszek po mleku. Także my tutaj mamy różne też zapasy. Słoiki oczywiście. A tu mamy na przykład opakowania szklane po kawie. Także mają swoje drugie życie i różne rzeczy tutaj trzymamy. Polecam. Teraz tak, nie chciałabym Wam pokazać teraz apteczki i robić żadnych takich reklam, ale na przykład chciałam Wam pokazać, co mamy. Mamy takie słoiczki i tu mamy na przykład spray na gardło i sami sobie robimy takie spraye. Mamy na przykład, tu jest na przykład spray do nosa. Jest akurat mój. Taki duży. Dzieci mają swoje. Tu jest akurat, o, tu jest Łukasza też. Takie mniejsze właśnie dzieci mają też swoje. No i tu mamy co? Tu mamy buteleczkę, ona jest pusta akurat, ale jak tylko byłoby potrzeba, no to mamy pojemniczek podpisany na paznokieć, <laughs> dlatego żeby się nie zmieściło. Ale można sobie tutaj wlać właśnie jakiś olej i do smarowania skórek, paznokci. Także też nam się to super sprawdza. Co tu jeszcze? Szukam jeszcze jednego słoiczka. Jest, o, tu akurat coś jest. Jest podpisany nos. I tu mamy taki słoiczek, gdzie jest płyn do płukania zatok.
Też sobie sami robimy. W większości sobie radzimy sami z różnymi rzeczami. Wiemy, jak to zrobić. No, ale to w kontekście takim, że nie musimy chodzić tak do apteki i kupować na przykład sprayu do nosa czy na gardło, tylko mamy właśnie takie szklane buteleczki, można je wyparzyć, użyć ponownie. Polecam. Tu troszeczkę jest taka szuflada strachu, bym powiedziała, bo jest bałagan. Mamy sobie taki bidon duży i to sobie bierzemy na wycieczki rowerowe. To jest miejsce na 2 litry płynu, wody. Mamy szklane butelki, mamy termosy na herbatę już, to zwykle jesienią, jak się zaczyna zima, dziewczyny biorą do szkoły. Aktualnie mają już takie butelki na wodę, że Wam pokażę. O, tu jeszcze etykietka jest do ściągnięcia. Tu jest chyba już ściągnięta takie buteleczki na wodę szklane. No i co? Tu jest akurat duży dzbanek na mleko. Jak bierzemy mleko krowie, to sobie tutaj później trzymamy w takich szklanych dzbankach w lodówce. O, tu wiadomo co jest. W ogóle od razu jak to trzymam, bo tutaj na przykład ja sobie w tym zaparzam pokrzywę. No i mam swoją suszoną pokrzywę. Także nie trzeba kupować herbaty w tych torebkach plastikowych. Wam się pewnie wydaje, że one są papierowe i zdrowe, a tam jest jedno wielkie, że tak powiem, nie wiadomo co. Także lepiej mieć własne zioła, albo przynajmniej zamawiać z jakiegoś lepszego źródła. Tutaj Wam pokażę jeszcze jedną taką szufladę. I tu mamy szklane pojemniki. One się nadają do zamrażarki, do piekarnika, do mikrofali. Można je mieć w zmywarce. Do tego mamy pokrywki. Tu mamy takie pokrywki. Także nie korzystamy z plastikowych pojemników, tylko szklane. No, są trwalsze, może trochę cięższe, ale z drugiej strony, jeżeli Łukasz bierze sobie obiad do pracy, to niesie go przez chwilę do samochodu, później z samochodu do pracy, a później tam go gdzieś kładzie, więc nie jest to uciążliwe, a przynajmniej zdrowe. Z szuflady do pieczenia wyciągłam foremki na muffinki. U nas muffinki są bardzo często, także żeby nie kupować tych papierowo-plastikowych papierków, mamy takie foremki silikonowe. Nic się z nimi nie dzieje. Myjemy je w zmywarce.
No i możemy się cieszyć z takich słodkości. Taki trochę przegląd kuchenny nam się zrobił przez przypadek. Ale w kuchni rzeczywiście można troszeczkę pokombinować, jeżeli chodzi o oszczędzanie tych zakupów, później czy produkcji tych śmieci. Chociaż jak robimy zakupy spożywcze, no to wszystko jest teraz pakowane. Makarony są pakowane w plastik, mięso jest pakowane w plastik. No, nie wiem, jak to teraz ominąć i wiem, że niektórzy chodzą z własnymi pojemnikami do sklepu, ale ja jeszcze nie próbowałam. Dajcie znać, czy ktoś z Was robi zakupy w taki sposób, że bierze swoje pojemniki. Nie mówię tutaj o swoich reklamówkach, czy tam woreczkach, bo tak robiłam, jak brałam coś na wagę, ale na przykład wędlina jakaś w sklepie, czy mięso, czy braliście jakieś swoje pojemniki? Dajcie znać. Jestem ciekawa. Tak mi się teraz jeszcze przypomniało. Bidony i termosy Wam pokazałam, a nie pokazałam Wam śniadaniówek. Śniadaniówek bardzo długo szukałam. Mieliśmy 2 lata takie śniadaniówki metalowe, a teraz jako, że Anitka się wybiera do szkoły, do której też nie poszła, to znaczy no jest w szkole, ale na edukacji domowej, to szukałam trzeciej śniadaniówki. No i długo, długo szukałam, bo chciałam metalową, ale już z tymi przegródkami, żeby te śniadania do szkoły były jakieś tam urozmaicone. No i mamy też właśnie takie śniadaniówki bardziej metalowe niż plastikowe. No też ten plastik w nim jest. No szklane dla dzieci myślę nie do końca jeszcze. Raz, że mają i tak ciężkie plecaki, a po drugie, no powiedzcie mi, czy ktoś z Was nie rzucał plecakiem? Tak pod klasę? Pod ławkę? No, także <laughs> butelki są jeszcze bezpieczne, a te śniadaniówki mamy plastikowo-metalowe. Co jeszcze? Tak myślę. Co mamy takiego jeszcze? No, jeśli chodzi o kosmetyczne rzeczy, no to pokazywałam, że uzupełniamy zapasy. Ja mam na przykład taką maszynkę na żyletki, czyli nie kupujemy już takich plastikowych, jednorazowych, czy tak z wymiennymi ostrzami, tylko mamy taką solidną maszynkę. Ja mam swoją, Łukasz ma swoją. Tam się wymienia tylko żyletki.
Co jeszcze? Jak mieszkaliśmy jeszcze w Tychach, to nie używaliśmy ręczników papierowych. Mieliśmy ręczniki takie wielorazowe, zrobione z ręczników z Ikea i one miały nabite napy. Mamy jeszcze te ręczniki, ale na razie jeszcze, że tak powiem, nie wróciliśmy do tego. Korzystamy bardzo dużo z tych ręczników, ale ręcznik papierowy w kuchni też jeszcze stoi. No i tak myślę, największą taką rzeczą, która u nas się sprawdza, to jest przechodzenie z ubrań z jednej osoby na drugą. Przez to tak często nie kupujemy ubrań, tylko właśnie wykorzystujemy to, co się jeszcze nadaje. Jedyne co, to zawsze zamawiam bieliznę dzieciom. No i jeśli chodzi o buty, no to też sprawdzam, czy one się do czegoś nadają, czy jednak nie, czy trzeba zakupić nowe. Na koniec powiem Wam kilka takich pomysłów, co można wykorzystać ponownie, czyli to, co już było, czyli słoiki po kawie, po jakichś tam przetworach, po majonezie, wszystko można wykorzystać z powrotem. Stare kartony po przesyłkach, no to super się sprawdzą w ogrodzie, pod ziemię, pod uprawy. Rolki po papierze toaletowym super sprawdzają się do pikowania roślin, do rozsad. Można później razem z tą rolką papierową wsadzić w ziemię. Co jeszcze można wykorzystać ponownie? Jeżeli kupujecie jakiś płyn ze spryskiwaczem, jeżeli się skończy, dobrze to wypłukać i możecie wykorzystać to znowu ponownie. I teraz tak sobie pomyślałam, że zapomniałam o najważniejszym. U nas w domu większość rzeczy to są rzeczy z drugiej ręki. Z drugiej, może z trzeciej, trudno powiedzieć. Większość mebli, które teraz mamy, są to meble używane, dębowe. Takich żeśmy szukali no, dość długo. I teraz ja stwierdzam, że czasem lepiej coś poszukać, coś, co może jest starszej daty, ale jest solidniejsze niż to, co teraz dostaniemy w sklepie i będzie tylko na chwilę. I w ogrodzie polecam samemu sobie gdzieś tam robić odszczepki, wykorzystywać wszystko, co mamy. Jeśli kosicie trawę, można to wrzucić do kompostu, można to wsypać gdzieś w ubytki ziemi, zamiast później dokupować. Także to się wszystko później można wykorzystać. No i co? To tak na szybko tyle mi przyszło do głowy.
Powiedziałam, ten projekt, że tak powiem, dopiero rozpoczynamy, czy właściwie wracamy do niego. Ja staram się być na bieżąco, gdzieś nowe pomysły spisywać. Jeśli macie jeszcze jakieś takie swoje patenty na ograniczenie tych śmieci i konsumpcjonizmu, to napiszcie mi w komentarzu. I mam nadzieję, że zaglądacie do nas często, że subskrybujecie nasz kanał i że zobaczymy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!